Witajcie na kanale KUKSA_ARMWRESTLING i dopóki my nie zaczęli, przypominam, że wasze wsparcie, komentarze, lajki, subskrypcja bardzo pomagają rozwoju mojego kanału. Temu się proszę troszkę się podzielić. Dzisiaj nie mam typowego tematu, co ja będę robić. Przyjechałem zrobić swój trening. Teraz miesiąc bardziej odpocząłem. Robię tylko 80% albo tylko maksimum. Czyli że po prostu nie pojednuję pierwsze z drugim. Po wielkiej porażce na Pucharze Polski dużo zrozumiałem, co trzeba zmienić i pierwsze, co zmieniłem, to zacząłem w końcu normalnie jeść, bo cały czas jadłem mniej, żeby schudnąć i sam się nie zauważyłem, jak zaczął jeść tak mało, że moja kobieta stała jeść więcej ode mnie. Po prostu, chociaż ona też robi redukcję i po prostu ja, wielki łeb, 90 kilo, zjadałem czasami do 2000 kalorii, prowadząc trening codziennie. I zatroiłem się w taką dziurę, że po prostu waga mi stała kołem i jak robiłem wagę na zawody, to ja jeszcze musiałem dwie doby nie jeść, dobę nie pić. Przyjechałem i ledwo, ledwo zrobiłem tą wagę. Sił nie zostało całkowicie, wszystko straciłem i przyjechałem, mógł startować na Mistrzostwach Polski amatorów z tą siłą, co ja przywiozłem. Bardzo przykre. Dlatego zrobiłem konsekwencję. Zacząłem dużo więcej jeść, już w ogóle nie robię redukcji, jem dużo, jem fajnie i zauważyłem, jak moja waga całkowicie zaczęła spadać, czyli że jeżeli ja na co dzień był 91, 92, to teraz jak ja jem ponad 4000 kalorii, ja jestem 89. Czyli że mój organizm na tyle się odwdzięcza to, że ja w końcu zacząłem normalnie jeść, że ja i sił mam więcej, i rosnę bardziej, i waga pada. Dlatego rozumiem, o co chodzi i rozumiem, jaki największy błąd zrobiłem podczas podgotowania. No i powiedziałem, że spróbuję jednak kategorię 95. Niekoniecznie, czyli że jeżeli ja będę dużo ćwiczyć na sezon 25, czyli że ze stycznia zaczynam mocno podgotowanie do kolejnego roku, będę mocno ćwiczyć, dobrze jeść i jednak moja waga spadnie do 8,7, 8,6, no to będę startował 8,6. Jeżeli ja będę 89 nawet, ja nie będę redukować, nie będę zbijać, ja będę próbować siebie w 9,5. Też fajna kategoria, bardzo szacunkowa. Wygrać 9,5 to wygrać naprawdę bardzo silnych atletów. A ja nie stawię na cel siedzieć 70 kilo i wygrywać wszystkich na planecie. Ja chcę być silnym, żeby z każdym mógł powalczyć. Mój cel wygrać Open, mój cel wygrać w Polsce wszystkich. Żeby wygrać w Polsce wszystkich, musisz być silniejszy od wszystkich. Wiadomo, nie mówię o takich ludziach jak Alex Kordecza, Kamil Jabłoński. Nie jestem genetycznie jak oni i nawet jak będę trenował 10 razy więcej niż oni, nie dam rady stać silniejszym od nich. No niestety W ramach 9.5 i naszej Open kategorii na Mistrzostwach Polski można dojść do tego, żeby być najsilniejszym, tylko że jeżeli to będzie przekładać się z dobrymi treningami, całodobowym progresem, no i to wtedy po trochu my dojdziemy do góry, szczytu polskiego armwrestlingu. Dzisiaj, jak mówiłem, robię tylko 80%, podnagramy kilka ruchów. Nie wiem, czy będę jakieś filmiki robić na cały ten grudzień. Tak jak teraz mam miesiąc odpoczynku, po prostu przerwa u mnie. Nic wyjątkowego robić nie będę, może jakieś trochę challenge popróbujemy, ale naprawdę jestem trochę zamęczony armwrestlingiem. Nigdy nie dawałem sobie ani trochę odpustki, nie przerywałem nigdy sesji treningowej, zawsze na maksimum, zawsze najwięcej i przy tym jadłem bardzo mało. Nie wiem, jak w ogóle wytrzymałem to, no ale raczej albo psycha, albo ciało po prostu mi na końcu zdało i na pucharze to wszystko mi odstrzeliło. Teraz chcę w końcu odpocząć, jeść dużo, trenować mniej. No ze stycznia znowu zaczynam nabierać, znowu zaczynam wchodzić w swoje piki. Dlatego teraz mamy za tydzień takie sparingi z całym klubem. Nie wiem, czy ja tam w ogóle pojadę, bo też nie chcę przyjechać i pokazywać to, co, że nic nie mogę zrobić ni z kim, ale jednak zobaczymy. No i teraz ja się rozgrzeję i polecimy z naszym piątecznym treningiem. No i skończyliśmy nasz trening na dzisiaj. 80% jest dużo prościej niż maksimum. Układ nerwowy odpoczywa. Naprawdę trzeba mieć charakter, żeby cały czas trenować na maksimum, bo to bardzo często zniechęca do treningów. 80% to jest light, naprawdę, choć to wszystko tak samo działa, produktywnie jest, ale to jest dużo przyjemniej. Ty robisz, wszystko wychodzi, nie walczysz z ciężarem, on poddaje się. To naprawdę bardzo fajnie. Max tego nie pozwoli.
Max to i jest praca na maksimum. Albo ty oddajesz się na maksimum, albo to nie wychodzi. No i bardzo cieszę się, że w końcu ja odpuściłem z tym jedzeniem siebie i jem fajnie, i nabieram mięśni lepiej teraz, i czuję się od tego dużo lepiej, i nie boję się teraz, że a co będzie, jak nie trafię w kategorię ciągle i myślenie o tym. Teraz na odwrót, ja mam jeszcze 6 kilo do naboru w swojej kategorii nowej, tak powiedzmy, dodatkowej, bo nie wiem, jak się to będzie składać. Może jednak 86 samo przyjdzie do mnie, może się to poprawi, a może po prostu ja pachy stanę 9,3 i to też będzie super, bo ja na pewno przywiozę dużo silniejszą wtedy formę i lepiej ja przegram w 9,5 najlepszym, no nie będę przegrywać 8,6 kategorii osobom, które pierwszy raz coś próbują w armwrestlingu na zawodowej arenie. Dlatego więcej takiego nie dopuszczę. Za niedługo coś na pewno też ogarnę. Teraz ten cały miesiąc ja robię 80%, max bez 80%, takie bardziej regeneracyjnie odpoczynkowe. Raczej nigdzie nie będę na razie walczyć, tylko że może jakieś zabawy sparingowe, nie wiem, nie chce mi się teraz coś odpocząć. Ten grudzień odpoczywamy. Mam nadzieję, że jakiś filmik dla Was jeszcze zrobię. Może porobimy workout, pokażę coś, co mi pomaga na przykład teraz się odchudzać się przy tym, że ja dużo jem. Albo może spróbujemy jakieś nowe ruchy na maksimum, które jeszcze z Wami nie próbowałem. Zobaczymy. Byliście na kanale KUKSA_ARMWRESTLING. Wspierajcie proszę, subskrybujcie, lajkujcie. Zobaczymy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.